Po prostu.
Witamy serdecznie z tej strony DUAlle. Nie ma czasu na dłuższe przywitanie, bo tu już trzeba jechać. Tu nie ma na co czekać, tu trzeba grać.
Ja Palaka i Nejda bez żadnej kamizelki. Trzeba grać, niestety. Poprzedni meczyk bardzo dobry w moim wykonaniu. Oczywiście Michała wykona...
Jest jeden.
Jest, tak. Drugi może być...
Nie ma.
Pięknie. No i może być ten, biura mówię. Ups. Może być ups. Ło! Tylko bułę usłyszałem. Nawet nie usłyszałem strzału, tylko taką główkę jak weszło, nie? No. Piknie. Ej, może spróbuję tego bizona tak sobie po prostu.
Dobra.
Zobaczyć, co się będzie działo. Teraz tutaj zaraszują na pewno. Leży, jest paka. Odcięty jest... O, jest, na respie.
Na respie.
O! Już przeszedł. O matko.
Oś pokazał.
Maka ma. Maka masz jak chcesz.
Nie.
O. Chłop
Waka maka fą?
sobie pomyśli, kurde, jedzie mnie z bizona.
Żeś na ten.
A ja swego czasu pamiętam, jak napierdzielałem tym bizonem cały czas.
Jesteś...
Tak mi dobrze z niego szło.
Moi drodzy, no to są żniwa, tak?
Jest, na respie są. Jeden boiler, jeden boiler.
Oj, oj! <laughs> Wrec.
O, łeb dostał. Nie.
50.
56.
Ten Owen Hess dostał 50.
56 Wypuszkowi. A ja 23 mu dałem. O, nas pojechały. Ale dobra, no to spokojnie. Zaraz sobie zagram z piwni. Chyba.
Ja oczywiście złapany z nejdem w łapie.
Będą raszować tu. Smokowali. Ale chyba moją stronę.
Jest, wyszedł.
Jeden.
I drugi ten. Apsy.
Jest, jest, apsy, apsy, apsy. Jest tu gdzieś.
Tak.
Pięknie. Trafiłbym go tam? Ale bym mu tam trafił. Tu gdzieś wybuchł ten granat, nie? Czy dalej?
Nie, troszeczkę za. Za beczkami.
Ale to coś tam by go smyrło.
Tak, tak. No, z 20 by mu zabrało.
No dobrze nam to idzie, niech idzie jak najlepiej, bo obawiam się, że po drugiej stronie chłopaki mogą dać czadu. Jakiś flash poszedł. Nie! Cały czas jest na respie, ja mam 8 HP, spadam. Jest! Apsy, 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 apsy. Nie no. I tu. Może być.
Leży.
Super. No, 23 dostał nade'em.
Dostał, dostał. Co ja mu nic nie dałem? Naprawdę? O, już chuje. No Jezus. Macie małe chuj. O S, już. O S.
Dobra, dobra, kij z tym.
Ale dobra, no tak, już nic nie odpisujmy, ale dlaczego zawsze, jak zawsze, jak trafiamy na Polaków, to zawsze są wyzwiska.
Po meczu. No.
Ja tego nie rozumiem. Cały czas, jeszcze się nigdy nie spotkało, żebyśmy... Smoke jest. Chodzą gdzieś tu. Pięknie. Może być jeszcze jeden. A może nie.
Jest tu.
Jest? Wstajcie już? Dobra, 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 dobra.
Ten cmentarz, na cmentarzu.
Oj. Kurde, przeszedł.
Super.
Uch, dobrze, żeś mu dużo dał. Bo już było blisko.
88 dostał.
No.
Bo ja tu miałem mało.
Kurde, jak oni tu przeszli? Ja tu słyszałem tu panie.
Nie no, u mnie jeden na psami przeszedł, a drugi po prostu normalnie tu przy beczkach.
Może do boilera wszedł. Może do boilera wszedł od razu. Zraszują.
Smoke.
Leży, jest paka.
No to drugi.
Twój smoke?
Nie.
Jest tu! Nie! Nade w łapie. Wziął pakę i idzie w twoją stronę chyba. Cholera. O, idzie. Dobra. Idzie, idzie. Łatwo. Nie spodziewa się. A jednak. Dobrze. Do zera ich cisnąć. Znaczy, no nie do zera, tylko po prostu cisnąć ich w takim sensie, że...
To i tak będzie dobry wynik. Później tego nie zepsuć i tyle.
Doduszek robi 3 fragi i się denerwuje? Ja po tamtej stronie też robiłem mało. Nie widzę, nie widzę nikogo.
U! Robią robotę za nas.
Apsy mogą być.
Już tylko jeden został, nie?
No, no.
Uważaj apsy, bo smoke strze.
Boiler, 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 boiler. Albo mógł być już resp. Albo wrócił do boilera, albo jest na respie.
Boiler.
Boiler? Jest, jest, <laughs> pięknie. Super, zgranie idealne. Ja tu sobie akurat biegłem na pełnej.
Dobrze, dobrze.
No, coś czuję, że to będzie chyba mecz o mój awans znowu do Golda, bo ja tak sobie Gold 1, Silver, Gold 1, Silver.
Dobra, teraz fajnie pistolki wygrać. Dobra, jak tu teraz to zagrać tak fajnie?
Ja mam tylko smoka. Idę apsami. Idę apsami, mam wrażenie, że tam komuś bułę sprzedam.
Dobra.
No, na to liczę. Poczekajmy, może niech się wyrzucą, bo na pewno chłopy full granatów mają. Tylko tak, żeby nie przeszedł do boilera i pleców nie zrobił. Smokowali tu?
Ja smokowałem ten krzyż.
Nie. Dobra. Pięknie. Uhuhu! A on akurat z nade'em akurat chłop.
Mówiłeś, że zrobisz bułę?
Oj, oj, oj. To za to jak ja wtedy siedziałem z nade'em. Ale muszę ich wyzwać. A co knife? Co knife? Co chcą rundę sobie ugrać? Co knife? Dawaj, idziemy na nich normalnie. Leży do duszek.
Dobra, kurde. Z nożem? Już uciekli szybko. <laughs> Nie masz co pisać.
No właśnie, chciałem szybko i wiesz.
Ale taka ciekawostka. Dwen Hess ma 100% strzałów w głowę. Ma jednego. <laughs>
<laughs> No tak. Ej, no dajcie mi tego. Co to były za rangi?
A nie wiem.
Gold 3 i Silver 1.
No cóż.
Silver 2, przepraszam.
No i właśnie tyle warte są te wszystkie rangi.
Dokładnie.
Także mam nadzieję, że meczyk się podobał.
To zależy od pasy.
Szybciutki, pod kontrolą. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.
Cześć.